To proszę bardzo, proszę bardzo, cukierki. Cała micha. Proszę, jednego, dwa, trzy, cztery, pięć. Bardzo proszę.
Dziękujemy się, pamiętajcie, że trzeba podziękować.
Zaśpiewamy. Na razie nie jest to żadna oficjalna.
Się, ja wiem, że jest mnóstwo radości, to jest wasz dzień i to wy rządzicie. Natomiast mam taką prośbę. Czy możecie się wszyscy powitać wielkimi brawami? Wielkie brawa dla was. Kochani, póki co za chwilę przyjadą też lody i tutaj chciałbym powiedzieć, że naprzeciw waszemu świętu, naprzeciw waszym potrzebom, naprzeciw zaspokojenia was w słodkości wyszła firma Augusto Wieruszów państwa Zimoch i chciałbym im podziękować i też wielkie brawa dla nich, lody jadą.
Smacznego. <clears throat> Wracając do piosenki, przypomnę, że dziś dziećmi jesteśmy tylko raz. Tam jest piękny refren, te karteczki zabierzcie z sobą. Tu panie idą, trzymają tekst.
Proszę.
Serdecznie proszę częstować się lodami, zjadać, żeby, żeby się z nimi coś nie zadziało, żebyście zdążyli je zjeść, nim się roztopią.
Nie, nie obędzie się to bez jednego z was. Ja chciałbym, żeby to właśnie ktoś z was przeciął tą wstęgę. Kogo wniosę? Słuchajcie, ja jestem stary, ja jestem w połowie osiemdziesięciu czterech lat.
To ja będę trzymać mikrofon, a ty będziesz...
Dobrze, pani Henia, słuchajcie, tylko nie zapominajcie też o pani Heni. Jak już oddajemy sobie tutaj te wszystkie hołdy, to pani Henia była inicjatorem tego. Dobra, e, ja, tak żeby było tyłem i żeby było sprawiedliwie, okej? Dobra, kto doskoczy do ręki? Kto doskoczy? Jest, tą rękę mam, dobra? Mam ciebie, okej. Trzy, cztery, jest, brawo wielkie! Wielkie brawa! Tak jest, plac zabaw imienia Króla Maciusia Pierwszego, tak jest. Dla wszystkich dzieci mamy szacunek i to dzieci rządzą w tym mieście. I na tym polega dzisiejsza propaganda.